Cześć, witajcie, z tej strony dikiz, witam was w pierwszym odcinku z Aventusa. I tak, oczywiście zostawiajcie lajki, suby, komentarze. Tak, doszedł Friki, Bartoszu, przywitaj się.
Aha, siemaneczko.
<laughs> Link do jego kanału macie w opisie, tak, przepraszam was, wybaczcie, ale zapomniałem nagrać początku gry i tak trochę nie chciało mi się od nowa to robić. Podbiegł do mnie jakiś gracz i to będzie dla was. Mówi, że nie zostawił komentarza, bo zapomniał healer czy smok. Napisał, że do mnie, że healer. No to mówię, no to zrobię dla niego to. Tak, no to zrobiliśmy healera i dostałem od niego jakiś tam eku na start. Mówię, dziękuję, ale ja robię sam swoje. No to wziąłem tylko bambuska, bo mi się nie chciało szczerze, przepraszam, aż sam boli mnie serce, że to robię. Ale naprawdę, bambuska sobie wezmę, bo 61 średnio. Zostało, dał mi jeszcze 55 i takie EQ. I to jest dla was do rozdania. Pierwsza osoba, która się odezwie do mnie na Metinie lub na YouTubie, otrzymuje to. I właśnie słyszycie może psa
To ten. Mogę ci przerwać chwilę?
w tle.
A mogę ci przerwać?
Już możesz mówić.
Bo możesz zrobić coś takiego, że niech pisze.
Tak, chwilowa przerwa. <laughs> Bartek coś chciał powiedzieć. Dobrze, no to tak, pierwsze osoby, tak. No to będzie tak, pierwsza osoba dostaje PvP, druga exp i trzecia bambuska. I właśnie, kurde, pies mi szczeka, o Jezu, przepraszam was za to.
O Boże, jak mam z czego?
I jeśli ktoś by chciał, to te perełki są do rozdania dla czwartej osoby. Tak, pierwsza PvP, druga PvM, trzecia bambusek, a czwarta perełki. Chyba że trzecia nie będzie chciała bambuska, tylko perełki, to tak. Trzecia lub czwarta chce perełki lub to. Tak, a teraz my się widzimy na 75 w Redlesie, jak <coughs> przepraszam, będziemy dropić EQ Exp. Cześć. Jezu, psie za mnie się, <laughs> przepraszam za to. Ale tak. Dobiliśmy 75 poziom. Bambusek ten na dziewiątkę sobie zakładamy. To możemy wyrzucić. Kurde. Czekajcie chwilę, ogarnę psa. Dobrze, jesteśmy po krótkiej przerwie. Oczywiście uspokoiłem psa. Dałem mu przysmaki, bo inaczej by się nie uspokoił, jak to z szczeniakami. <laughs> Tak, kupiłem sobie zwykłą staleczkę do PvP. Oczywiście na razie wziąłem do niej wartość ataku, żeby była. Żeby na tym Redlesie mieć większe obrażenia. I tak, wydropię sobie szybko EQ Exp.
A masz śpiewania?
Znaczy widzimy się na pierwszym metinie i pokażę wam drop z niego i jak ten metin wygląda. Bo nie widziałem go jeszcze, a mówili, że niby inaczej wygląda. Może być mroczniej, to widzimy się na metinie. Cześć, widzicie, mamy pierwszy metek. Jednak nie jest zmieniony może kolorem czy czymś. Tak, ja się wybufam oczywiście. Tak, wszystko wybufam i możemy, ktoś mnie połkuje, jak zwykle, może liczę, może zakręcony, nie wiem. Tak.
Coś na pewno.
No właśnie, coś na pewno. Jeszcze raz mówię, like, sub, koment i osoby odezwijcie się do mnie na Metinie, na YouTubie, nie wiem. Gdzie chcecie, mój nick macie tutaj teraz o.
Cokolwiek.
I tak, no i po prostu zgłoście się, a my widzimy się pod koniec Metina i pokażę wam drop. Tak, zapomniałem powiedzieć, że lepiej na marmurku bić i tak. Kupujecie sobie marmurek tutaj i tak, kosztuje on 20k. Widzimy się pod koniec. Dobra, jesteśmy pod koniec Metina i tak, drop z niego jest następujący. Ametystowa tarcza potwora i biała perła to są ogólnie jakaś tam tarcza. Tak, to jest tarcza i bransoletka. Ja się z tego bardzo cieszę, bo tu jest najcięższy drop, mówią. I widzimy się na kolejnym Metinie. No jak sami widzicie, mam mały problem z dołączeniem do serwera. Zobaczymy się, jak wejdę na serwer.
Będę nagrywał.
O, jak sami widzicie, tak, to są postacie, którymi patrzyłem tutaj. Wrzucę filmik osobny, to było, prezentuję wam ten serwer ogólnie. Tak, i to jest nasza postać. I widzimy się pod kolejnym pod Metinem, bo widzieliście ten sam, dobra. Boże, jak jestem już 20 minuta, szukam Metinów i nigdzie nie mogę znaleźć. <laughs> Tak, ale spróbuję znaleźć go, nie wiem. Jestem zmęczony, u mnie jest któraś tam godzina, nie patrzę nawet.
U ciebie 22 30, tak?
Widzimy się na kolejnych Metinach. No właśnie, ale jestem zmęczony, bo miałem wczoraj całą noc. O, jest akurat Metin, to widzimy się pod koniec drop.
Weź sobie auto i
Dobrze, jak sami widzicie, koniec Metina, co z niego będzie, teraz drop. U, się posypało. Dobra, tak. Szata baronówny. Ametysowy, zbroja na tam kogoś tam. Kolejna i pod WPK. To sobie rzucę tu, tak jak widzicie, tu mam rozki. To co mi niepotrzebne, kto chce, ten się zgłasza, bo to jest syf jak dla mnie to już. I widzimy się pod kolejnym. Tak, wymiksowałem sobie perfy, jak sami widzicie, do expa i widzimy się na kolejnym Metinie. O, dobrze, jak widzicie, wybonowałem sobie stal, <laughs> tak, zbroję i naszyjniki. Oczywiście to do expa. Ulepszymy to i widzimy się na Metinie, tak, bo bym chciał wydropić te butki i hełmik. Dobrze, jak widzicie, zapomniałem, że mamy maskę strachu, która jest na wszystkie klasy, więc mamy full EQ, bo dałem na chwilę koledze buty, zapomniałem, też wydropiły i po prostu ulepszymy to i pokażę wam, jakie to bony daje na plus 9. Zaraz się widzimy. Tak jak widzicie, jest metek i powiem wam wszystkie bonusy, jakie są, bo nie mam kolczyków, zapomniałem i szybko je wydropię z tego Metina, powinny dropnąć i powiem wam, jakie bonusy dają. Widzimy się zaraz. Jak widzicie, drop z tego i nie mamy, ja pierdzielę. Dobra, ale po to podniesiemy, kto chce, niech przychodzi po to, bo naprawdę, kto chce zacząć tu grę, naprawdę oddam to EQ exp. I widzimy się za chwilę.
Przepraszam was, ale nie nagrałem, jak wydropiłem akurat to i to, buty, kolczyki i buty razem. O, jakiś lag mnie złapał. Oj. A, friki mnie dodaje do grupy. Kurde, lagi mam, bo przetwarzam kolejny filmik. I tak, powiem wam, że mieszam stalkę do expa i widzimy się, jak wybonuję to całe EQ. Chociaż przy was to mogę wybonować tak.
To było łatwo to zabronić do Znaczy
No, łatwiutko, jak tu jest perf exp.
easy peasy.
Ludzie, omdlenie. Nie wiem <laughs> dlaczego właściwie.
Nie wiem, dlaczego są ludzie, ale
No ja też właściwie. Ale kolce sobie wybonujemy.
ja już tutaj wszystko zabroniłem, 9.
Tak. Friki jak zwykle musi się wtrącić. Jak ja go uwielbiam za to. O kurde, lagi mnie złapały nagle. O Jezu, o Jezu. Dobrze, tu są orki i mistyki. Orków bym nie chciał. I tego też nie.
Orki właśnie są dobre. O, widzę Metka, chodź.
Nie chcę.
Chodź Metka, widzę.
Idź.
To idę.
Powiesz drop.
Okej.
Dobrze, czemu mi się to nie chce wybonować? Dobra, to się odpor.
O kurde, tylko 16K wprowadził.
Szansa na omdlenie.
18K. Ej, ciekawe ile zbanuję.
Dobra, to są jakieś ruskie. Dobrze, widzimy się zaraz, jak szybko je ulepszę na plus 9. Powiem wam z całego EQ do expa, jakie bony potrafią wyciągnąć na plus 9. Widzimy się zaraz. Dobrze, jesteśmy, to już końcówka odcinka, tak. Przypominam o tym, odzywajcie się na YouTubie, na Metinie, tak, przypominam, dikiz, ty, tak, konkursik, znaczy nie konkursik, do oddania mam po prostu EQX, PvP i Bambus i perełki. Tak, i mówię wam teraz, co będzie w kolejnym odcinku. Dropienie, ulepszanie, tak wam powiem. I mały exp do setnego. Afryki musi się popisać swoim skillem. Tak, i zacznijmy od bambusa. No to pokazywałem wam 61 średnie, to. Zbroja daje nam 10 KHP, 20 potwory i 10 średnich. Obrażeń oczywiście. Maska lag? Wytyfy? Dobra. No kurde, nie spam. Maska strachu daje nam 10 na potwory, 10 PZ i 10 bloku. 10 potwora i omdlenia daje tarcza. Oczywiście bransoletka daje wartość ataku 70, przeszywka potwory. Naszyjnik potwory, przeszywka, regeneracja PZ. Znaczy szansa odzyskiwania PZ, przepraszam was za to. Ametystowe kluczyki plus 9 dają nam średnie obrażenia 5%, max PZ 10 koła i wartość ataku stoi, to jest bardzo dobre. No i buty nam dają 10 KHP, przeszywka, średnie obrażenia. Tak jak widzicie, zacząłem mieszać tutaj EQ jutro, znaczy próbuję, może dziś nagram, może jutro. Tak, tu... O, dziękuję za PDK. Wydropiłeś z metka?
100%.
Aha. Dobrze, no to będziemy jutro, jutro, nie wiem, może dziś coś jeszcze wrzucę na...
Znaczy coś się może nagrać.
No można coś jeszcze nagrać, nie wiem, jakiś drop z DT i ogólnie mapki. Tak, link do kanału Bartka macie w opisie, lajkujcie, no to nie będzie jednak.
Nie nagrywam.
<laughs> Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i widzimy się w kolejnym odcinku.
I do jutra.
Do jutra.